No dobra, kurwa, gałgany, czy to jest ten moment, kurwa, nie? Na tą paczkę głównie robiłem te zadania, nie? Let's go, kurwa. Białe Ferrari, kurwa, ikona i jestem zadowolony. Jest walkout? Francja? Kurwa, czego nie Mbappé, tylko jebany Fred, kurwa, nie? I znowu Liga Angielska, kurwa, nie? No nie wytrzymam, nie? No ludzie kochani, no nie wytrzymam z tą, kurwa, jebaną Ligą Angielską, nie? Ale się nie cieszę, nie? Enka by mnie tutaj zadowoliła, kurwa, z tego, kurwa, no. <laughs> Mbappé, kurwa, nie? Aaaa, kurwa. Hugo Lloris, kurwa, macie na shota, kurwa, Dark Boys Boy. Za te zadania wymęczone. Hugo Lloris może... Może coś w paczce będzie, kurwa. Nigdzie.